Kiedy wreszcie zapada cisza, następuje moment, w którym świat wstrzymuje oddech, pragnąc usłyszeć historie, które jeszcze nie zostały opowiedziane. Maria Elena Bergoglio, skryta i enigmatyczna siostra papieża Franciszka, wyłania się z cienia, aby podzielić się opowieścią, której wielu pragnie wysłuchać. Dotychczas Maria Elena żyła z dala od świateł reflektorów, a jej życie było cichym świadectwem oddania i poświęcenia, rozbrzmiewającym w korytarzach jej domu w Buenos Aires. Maria Elena zawsze odnajduje piękno w prostocie. W skromnym salonie pełnym rodzinnych pamiątek i echa przeszłości dzieli się swoimi wspomnieniami z łagodnym blaskiem w oczach, niczym artysta malujący płótno kolorami prawdziwego życia. Moje życie zawsze było nacechowane spokojem, mówi, jakby zdradzała dobrze strzeżony sekret. Ale istniała większa siła w więziach, które nas łączyły. Historia, którą należało opowiedzieć. Jej wyznania wydobywają na światło dzienne narrację bogatą w szczegóły i emocje, rzucając światło na człowieka kryjącego się za papieskimi szatami. Zaprasza nas w podróż w czasie, do życia niezachwianej wiary i nierozerwalnych więzi rodzinnych. Wszyscy wiemy, kim jest papież Franciszek, ale niewielu zna Jorge Mario Bergoglio, kochającego brata, który zamienił obiecujący światowy potencjał na pokorną i potężną służbę wierze. To historia ech, które ukształtowały jego milczenie. Historia, która, choć powściągliwa, rezonuje z siłą ponadczasowych prawd o rodzinie, wierze i odkupieniu. Przygotuj się na zaskoczenie nieznanymi obliczami tak bardzo kochanego na całym świecie przywódcy. Maria Elena prowadzi nas przez labirynt pamięci i wiary. Korzenie Jorge i jego siostry są głęboko zapuszczone w domu, gdzie wartości były stałe i mocne. Maria Elena wspomina bogate tradycje rodzinne, żywą symfonię miłości i wyzwań. Ich rodzice, Mario i Regina, Włosi z marzeniem o lepszej przyszłości w Argentynie, przynieśli ze sobą pragnienie zaszczepienia swoim dzieciom godności i siły, które sami posiadali. Kiedy mówi, jej głos jest jak kojąca melodia, każde słowo hołdem dla przeszłości. Nasz dom był prosty, ale pełen życia, opisuje, a jej oczy błyszczą na wspomnienie słonecznych poranków w Buenos Aires. Dom Bergogliów był jednocześnie surowy i przytulny. Posiłki były czasem cichej celebracji i refleksji. Każdy kawałek chleba był przyjmowany z wdzięcznością, a każda modlitwa odmawiana z szczerością. Mario, patriarcha, pracował pilnie na kolei, podczas gdy Regina podtrzymywała płomień wiary w domu. Wszyscy mieli wspólny cel – stworzyć przyszłość pełną nadziei dla swoich dzieci.
Maria Elena pamięta, jak Jorge, nawet w młodym wieku, wyróżniał się spośród rodzeństwa. Jego małe ręce były zawsze zajęte, czy to pomocą w ogrodzie, czy nauką przy świecach w ciszy nocy. Miał talent do przywództwa, który wydawał się naturalny, wrodzony. Jego oczy błyszczały młodzieńczym zapałem, a kiedy mówił o naukach swoich rodziców, robił to z jasnością i pasją rzadko spotykaną u kogoś tak młodego. Ziarna jego wiary zostały zasiane wcześnie, rosnąc poprzez wyzwania, które napotkały na ich drodze. Jest pewien ból we wspominaniu minionych poświęceń, ale Maria Elena robi to z gracją, na którą pozwala tylko siostrzana miłość. Decyzja Jorge o wstąpieniu do seminarium była przełomowym momentem w naszym życiu, wspomina. Od razu odczuliśmy jego brak, jego obecność wokół nas była pewnością, która dawała nam siłę. Wydaje się, że pokój wypełnia się teraźniejszością i przeszłością. Wspomnienia ożywają dzięki jej szczerym słowom. Poświęcenie jest często samotnym wyborem, ale dla Jorge było koniecznością znalezienia większej wolności w służbie. Uczęszczał na msze z determinacją, która zapowiadała jego powołanie religijne. Jednak ta decyzja oznaczała rezygnację z wielu ziemskich radości i komfortu domu. Maria Elena mówi o samotności, która towarzyszyła temu wyborowi. Samotności, która paradoksalnie nigdy nie opuściła Jorge. Wraz z jego odejściem dom Bergogliów stał się nieco cichszy, ale pełen dumy. To było tak, jakby dom oddychał nowym wiatrem, przesiąkniętym nadzieją. Listy Jorge do domu zawsze przychodziły z dobrymi wieściami o jego duchowych osiągnięciach i postępach w nauce. Dzielił się swoimi wątpliwościami i nadziejami, zawsze dbając o to, by więzi rodzinne nie osłabły z powodu odległości. Lata rewolucji w Argentynie przyniosły głębokie wyzwania i niebezpieczeństwa dla tych, którzy ośmielali się przemawiać w obronie uciśnionych. W tym burzliwym czasie Jorge Mario Bergoglio znalazł się w punkcie zwrotnym, na rozdrożu trudnych decyzji, które mogły oznaczać życie lub śmierć. Napięcie w kraju było wyczuwalne, a rząd wojskowy siał strach wśród obywateli. Wtedy Jorge wykazał się cichą, ale znaczącą odwagą. Maria Elena wzruszona wspomina, jak jej brat strategicznie wybierał milczenie zamiast krzyku, pomagając niezliczonym osobom uciec przed brutalnym uciskiem. Nigdy nie znałam zakresu jego działań aż do lat później, przyznaje, a jej słowa wiszą w powietrzu, pełne wdzięczności i zaskoczenia. Otwierał niewidzialne drzwi, pomagając tym, którzy tego potrzebowali, nigdy nie szukając uznania ani nagrody. Robił to nie tylko słowami wiary, ale konkretnymi czynami miłosierdzia i dobroci. Tamte lata były trudne, ale uczono nas ufać Bogu w każdych okolicznościach, mówi Maria Elena. Jorge zawsze powtarzał, że nawet w najciemniejszych czasach nasza wiara może oświetlić drogę. Tak więc robił to, czego wielu nie odważyło się zrobić, chodząc po cienkiej linii między ratowaniem życia a ochroną własnego postępowania.
Miłość emanująca od Jorge była stała, nawet z odległości kilometrów. Maria Elena zawieszała ból tęsknoty w każdym otrzymywanym liście. Pisał zawsze, dając nam odczuć, że pomimo jego fizycznej nieobecności, nigdy nie przestanie być tym kochającym bratem, którego znamy, mówi, a delikatny uśmiech rozjaśnia jej twarz na wspomnienie. Każda strona, napisana odręcznie, była jak papierowy most między dwoma życiami. Tym, które zamienił, a nowym, które przyjął z takim zapałem i zaangażowaniem. Słowa nakreślone z troską były czymś więcej niż komunikacją. Były samą esencją rodzinnych wspomnień. Dla Marii Eleny i jej rodziny te listy były świętym świadectwem niezmiennej miłości Jorge i nadziei, którą zawsze pielęgnowali. Ale były też gorzkie dni. Straciliśmy Alberto i w pewnym sensie czuliśmy, że straciliśmy Jorge dla powołania, deklaruje Maria. Jednak życie jest pełne słodkich ironii i to właśnie to powołanie pozwala dziś Jorge dotykać tak wielu istnień na całym świecie. Łzy radości i smutku mieszają się, ale Maria Elena zachowuje swoją wiarę, niezachwianą, ponieważ wie, że miłość, którą dzieliła z Jorge, była fundamentalna w duchowej budowie jednego z najbardziej wpływowych przywódców naszych czasów. Wraz z wyborem Jorge na papieża Franciszka światowa uwaga zwróciła się ku niemu, a co za tym idzie, ku jego rodzinie. Maria Elena, zawsze skromna, znalazła się w obliczu rosnącej ciekawości na jej temat. Przyjaciele i nieznajomi nieuchronnie zbliżali się, szukając osobistych spojrzeń na papieża, teraz bardziej niż postać publiczną, duchową kotwicę dla wielu. Maria Elena mówi o swoim bracie z miłością i szacunkiem, tkając swoją narrację faktami i anegdotami, które ujawniają ludzką stronę podziwianego przywódcy. Dla nas on wciąż jest Jorge, podkreśla, nigdy nie zapominając, że za tytułami i obowiązkami jest po prostu bratem, który zawsze dbał o wszystkich z hojnym sercem. Jej satysfakcja z widzenia Jorge jako papieża jest spokojna, cicha duma, która nie szuka uwagi, ale zawsze wychwala wartości, które reprezentuje. Sprawiedliwość, pokorę i niewytłumaczalną empatię dla zwykłych ludzi. Dzieli się tym, że dla niej każde papieskie pojawienie się jest okazją do przypomnienia sobie czułych słów szeptów Jorge z minionych lat. W świecie szybkich zmian, gdzie tkanka społeczna jest stale przewartościowywana, Kościół znajduje się na kluczowym rozdrożu. Spekulacje na temat przyszłości katolickiego przywództwa nasilają się, zwłaszcza że kardynał Luis Antonio Tagle jest wskazywany jako potencjalny następca Franciszka. Maria Elena obserwuje obecną sytuację oczami, które widziały pokolenia przywódców wznoszących się i odchodzących. Kościół zawsze dostosowywał się do przypływów czasu, a tym, co naprawdę ważne, są zasady, które pozostają niezachwiane.
Stwierdza, z pogodą ducha kogoś, kto rozumie wartość cierpliwości i wiary. Tagle, podziwiany za zdolność do dotykania serc zarówno młodych, jak i starszych, jest opisywany jako wizjoner pokorny, cechy, które Franciszek również uosabia. Maria Elena z nadzieją patrzy w przyszłość Kościoła i mówi o tym, jak postacie takie jak Tagle mogłyby kontynuować znaczącą misję jej brata, zwalczać alienację religijną ludzkim i ciepłym dotykiem. Oczywiście, droga do przewodzenia globalnemu Kościołowi nie jest wolna od wyzwań. Kościół musi zmierzyć się z takimi kwestiami jak zmniejszenie liczby wiernych w tradycyjnych regionach, podczas gdy rośnie w innych. I niezależnie od tego, kto przejmie płaszcz, Maria Elena pozostaje optymistką, przekonana, że siły nadziei i miłości zwyciężą. Gdy kończymy tę poruszającą historię wiary, odporności i bezinteresownej służby, przypominamy sobie, że wartości nauczane przez rodziców Jorge i Marii Eleny mocno odbijają się echem przez pokolenia. To nie tylko historia argentyńskiej rodziny, ale żywe przypomnienie, że pomimo przeciwności losu, solidne zasady kierowane wiarą mogą wykuć zaskakujące ścieżki. Zaangażowaliśmy się w każdą część tej potężnej relacji, a teraz zapraszamy Cię do pozostania w kontakcie z tymi historiami wiary i humanitaryzmu. Jeśli ta historia dotknęła Twojego serca, nie zatrzymuj tych emocji tylko dla siebie. Kliknij "Lubię to", aby pokazać swoje wsparcie dla tych narracji, które inspirują nas każdego dnia, i zasubskrybuj, aby otrzymywać więcej takich historii. Historii, które nas prowokują, poruszają i wzywają do bycia zmianą, którą chcemy zobaczyć w świecie.